Hejka wszystkim, to ja oczywiście i tak, e, ogólnie się przywitałam, a dlaczego? A dlatego, że e, ten filmik będzie na dwóch kanałach, czyli na kanale Pancake L P S i na drugim kanale Naleśnikowa Gamerka. To na tyle z takiego wstępu. E, w tym filmiku będzie taki unboxing, y, albo shopping, jak to tam woli. Pewnie przy jednym, y, kanale będzie napis shopping, a na drugim będzie unboxing. No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Ok, więc w tym filmiku pokażę Wam dość dużą paczkę i ta paczka jest z AliExpress, więc uwaga, uwaga, ta paczka wygląda właśnie tak. Tutaj w środku są, y, cztery rzeczy, tak, cztery, o ile się nie mylę, o ile jestem dobra z matematyki. Więc tak wygląda paczka, tak jest pięknie zasłonięty adres, dane i tym podobne. I więc no, zaczynam otwierać tą paczkę. Tak jakoś jest porządnie zapakowane. U. Dobra. Miejmy nadzieję, że wszystko przyszło to, co chciałam, a jak nie, to najwyżej będzie osobny filmik. Więc tak, tutaj jest taka paczka. Tutaj są oczywiście chińskie znaczki, takie piękne. Tutaj jest kolejna paczuszka. Tutaj jest trzecia paczuszka. I coś jeszcze? I jest tu czwarta paczuszka. I to już wszystko? Tak, to już wszystko wyciągnęłam. Więc zacznę od najmniejszej do największej paczki. Zgubiłam nożyczki. Ale dobra, spróbuję gołymi rękoma to otworzyć. Dobra, więc mamy pierwszą rzecz. Jest w takim granatowym kolorze i to jest czapka z Rosaliną. Zobaczcie, jak ona piękna. Jest trochę pognieciona, ale wiadomo, była w paczce tak mocno spakowana, ale taka piękna czapka, o mój Boże. Tak właśnie wygląda i zaraz ją ubiorę. Później ściągnę naklejki, bo teraz mi się nie chce. Ale świetna, pasuje do mnie. Więc tak właśnie wygląda czapka.
Czapka niewidka.
Ja żem całe życie marzył o takiej.
Jest cudowna, bardzo mi się podoba. I chyba w niej zostanę do końca filmiku, bo mega mi się podoba ta czapka, jest taka ciepła i milusia w dotyku. I tu ma oczywiście Rosalinę i napis Super Mario, więc jestem z tej czapki bardzo zadowolona. Dobra, więc pora na następną paczuszkę. Więc uwaga, w drugiej paczce będzie... A, masko... <laughs> Co się jej stało?
Nie wiem.
Tutaj jest czap... czapka, tfu. Teraz będzie mi się myślało o tej czapce. Tutaj jest maskotka Rosalina. Ale coś ją wygięło. O mój Boże, to jest ona! Jaka piękna! A niech se śmieci leżą, to tak podniosę. Taka piękna Rosalina. Tu ma oczywiście plaki, taką alametkę chińską. Taka przepiękna Rosalina. Takie ma piękne nóżki. <laughs>
Zobacz, jakie ładne nóżki, popatrz na dziewuszki, popatrz na nie.
Tak właśnie wygląda. Jest po prostu przepiękna. Marzyłam, żeby mieć maskotkę Rosaliny. W ogóle to jest moja ulubiona księżniczka. O, widzicie? Jeszcze mam oczywiście dwie koszulki z Rosaliną, mam y, dwa etui do telefonu z Rosaliną, y, mam figurkę na półce z Rosaliną. Y, jak gram y, w jakąś grę, na przykład y, Super Mario Party Jamboree, to gram tylko i wyłącznie Rosaliną, nie żadną inną postacią. Więc no tak właśnie wygląda. O, i jeszcze teraz mam taką bransoletkę zrobioną przeze mnie z napisem Rosalina. Więc no, więc tak wygląda. Ma drugie oko? Ma, bo najczęściej to ma jedno oko zasłonięte, ale tak właśnie wygląda. Jest po prostu cudna i tak właśnie wygląda. Dobra, zostały te dwie paczki i tak, już wiem, co jest w tych paczkach oczywiście. Najpierw otworzę tą, mimo że jest ciut większa od tej, ale tym wolę na samym końcu, więc odkładam to na bok i pora otworzyć tą paczkę. Tak, już można widać po kształcie, co to będzie.
Uh. Matko boska, ile folii! Dobra, więc to jest taka lampka w kształcie chmurki. Już mam taką szarą i niedawno kupiłam w takim jednym sklepie, w takim ala z pierdołkami różnymi. Taką lampę, tylko że niebieską. Teraz pora zdjąć z folii. Dobra, później posprzątam, więc uwaga. Tak właśnie wygląda lampa w kształcie chmurki. Tak właśnie wygląda oczywiście. I ciekawe, czy będzie świeciło. To nie wiem, pamiętam, jakie to są baterie potrzebne. A, dwie baterie, dwa razy A. Akurat mam u siebie te bateryjki, więc zaraz włożę i zobaczymy, jak to mniej więcej świeci. Eee, wiecie co, kochani? Jednak te baterie, co miałam, to je zużyłam, więc muszę po te baterie iść. Albo mam pomysł.
Zdaje się, że mam pomysła. <laughs>
Tej chmurki wyciągnę, bo tutaj są świeże baterie, więc wyciągnę z tej chmurki. Tak, to są te baterie. Nie lubię, jak mi się baterie chowają z powrotem. Dobra. Zamykamy, więc uwaga, czy będą działać. Uwaga. Działają! Chociaż w dzień będzie trochę inaczej, ale widać, że te kulki się świecą, więc działa to. Więc jestem bardzo zadowolona z tej lampy. Trochę przyciemniłam kamerę, więc tak mniej więcej to wygląda. No już jak odwróciłam, to mi się jasno zrobiło, ale było mniej więcej widać. O, tak mniej więcej i tak właśnie wygląda cudowna chmurka. Dobra, więc pora na ostatnią rzecz. I ostatnią rzeczą jest koszulka z pet shopami. Tak, taka koszula. I mam nadzieję, że mi nie będzie ani za duża, ani za mała. Może trochę z tym ostatnim przesadziłam. Dobra. Uuu, tak, proszę Państwa, to jest ta koszula! Tak właśnie wygląda, z takimi cudownymi pet shopami, z taką pandą, z takim pieskiem, króliczkiem i z małpką. Takie cztery urocze pet shopy i po środku jest napis Little Pet Shop, czyli ich logo. Więc zaraz tą koszulkę przymierzę. O, tutaj jest nawet rozmiar napisany. I zaraz tą koszulkę ubiorę.
Okej, więc mniej więcej tak wygląda koszulka. I tak jest troszeczkę ciasna. No wiadomo, z Chin to mogą być niektóre ciuchy ciasne, ale pewnie po, y, jak się wypierze tą bluzkę kilka razy, to zaś się, y, rozluźni. Ale tak to mi jest dobra. Więc tak właśnie wygląda. Z takimi pet shopami oczywiście. I tak właśnie wygląda cudowna koszulka. Okej, więc mniej więcej takim akcentem, y, zakończę odcinek, więc no to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu lub tam unboxingu Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać oczywiście łapeczki w górę. Możecie też skomentować i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media, na inne moje kanały. Wszystkie zbędne informacje będą oczywiście na dole w opisie. No dobra, więc to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, papki!